Wydarzeniem tego tygodnia jest niewątpliwie beatyfikacja młodego polskiego śląskiego kapłana księdza Jana Machy. To jest naprawdę urzekająca postać, współczesny męczennik, zgilotynowany przez Niemców w 1942 roku w czasie II wojny światowej w więzieniu w Katowicach, w wieku zaledwie 28 lat. Kapłan wyświęcony w 1939 roku, dosłownie na kilka tygodni przed rozpoczęciem wojny, i później angażuje się jako wikary jeszcze, jako początkujący ksiądz w organizację olbrzymiej sieci pomocy ludziom, którzy w czasie tych działań wojennych, w czasie okupacji niemieckiej ucierpieli na Śląsku. Są to rodziny dawnych powstańców śląskich, są to po prostu ludzie biedni, ubodzy, są to dawni polscy bohaterowie. Pomaga w sumie około 4000 ludzi i tą sieć pomocy, o nazwie, to był taki kryptonim, pseudonim Konwalia, organizuje w ramach polskiego państwa podziemnego. A zresztą trzeba powiedzieć, że to jest człowiek niezwykle dynamiczny. Wcześniej jeszcze jako kleryk czy jako uczeń, sportowiec aktywny w drużynie piłki ręcznej, która zajęła, chyba była mistrzem Polski nawet, harcerz, bardzo oddany harcerstwu, więc to taka postać, że tak powiem, aktywna, młodzieżowa, no wzór można powiedzieć. I tym samym jest nadal podczas wojny. I w końcu zostaje aresztowany przez Niemców, no chodzą mu po piętach oczywiście, i ku zdziwieniu wszystkich skazany na śmierć za rzekomą zdradę państwa niemieckiego. Oczywiście ten wyrok jest całkowicie naciągany i absurdalny. Zresztą jest pierwszym księdzem katolickim skazanym oficjalnym wyrokiem niemieckiego sądu na śmierć. I bardzo ciekawe są te ostatnie miesiące w celi właśnie w więzieniu w Katowicach, kiedy ten młody chłopak skazany na śmierć nie traci nadziei, nie traci radości życia. Tą radością życia promieniuje, udziela pomocy duszpasterskiej, ale także takiej zwykłej ludzkiej, współwięźniom w bardzo trudnej sytuacji. Pisze wspaniałe listy właśnie pełne nadziei, zaufania Bogu, wiary po prostu w Bożą Opatrzność. Możecie Państwo te listy przeczytać na stronach Gościa Niedzielnego. To wszystko jest dostępne. No i wreszcie zostaje zgilotynowany, odważnie przyjmuje ten wyrok, jeszcze przechodząc, prowadzony już przez esesmanów na tą śmierć, patrzy w gwiazdy. To była północ, więc z podniesioną głową właśnie skierowuje wzrok ku Bogu. I pisze taki list do rodziny na kilka godzin przed śmiercią właśnie No, nie załamujcie się, bez jednego drzewa las może istnieć. Pełen nadziei i otuchy w takiej tragicznej sytuacji zupełnie. No i ta beatyfikacja pokazuje nam przede wszystkim, że no wzór na dziś, jakże aktualny, mimo że to druga wojna światowa i okupacja niemiecka, mianowicie, że człowiekiem można być w każdych warunkach, w każdej sytuacji. Przecież ksiądz Jan mógł działać charytatywnie w ramach Caritasu niemieckiego, który Niemcy tam stworzyli i wtedy żył, opływałby w luksusy i też byłby powszechnie szanowanym człowiekiem pewnie, bo by pomagał bliźnim. On jednak wybiera inną drogę, znacznie trudniejszą, czyli pokazuje, że w każdych warunkach, nawet najtrudniejszych, nie należy iść na kompromis ze złem, na jakikolwiek kompromis z diabłem, że w każdych, nawet najtrudniejszych warunkach można zachować wiarę i to taką wiarę pogodną, pełną pokoju, radości i nadziei na zmartwychwstanie. To jest niesamowite świadectwo, no i że wreszcie są wartości, dla których warto oddać życie. No i kolejny wątek, który brzmi jako apel dla nas wszystkich, mianowicie, że wiara bez uczynków martwa jest. On swoją wiarę przeżywa jako powołanie do pomocy innym, do zauważenia drugiego człowieka, tego potrzebującego po prostu. Akurat ta beatyfikacja zbiega się następnego dnia w niedzielę ze Światowym Dniem Młodzieży obchodzonym we wszystkich diecezjach na świecie w tym roku. Naprawdę jest to wspaniały wzór, za którym warto iść. Wzór dla dzisiejszej młodzieży.